Siemano, tutaj dżejdżejka i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Farell.
Witam wszystkich, siemaneczko.
I witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale, w którym będziemy testowali słodycze. Oczywiście, jeżeli takie odcinki Wam się spodobają, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, a ja postaram się nagrywać takich odcinków dużo, dużo więcej. W dzisiejszym odcinku będziemy testować wszystkie słodycze, jakie znalazłam w internecie Pokémon. Jeżeli lubicie Pokémony, to oczywiście też strzelcie łapeczkę w górę.
I napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony Pokémon. Ja od razu mówię, że mój Venonat.
Mój ulubiony Pokémon to Pikachu od dzieciństwa w sumie. Nawet miałam tort na piąte urodziny w kształcie Pikachu, więc zdecydowanie. A drugi to Eevee. Dlatego też nasz ukochany piesek nazywa się Eevee. Eevee jest tutaj.
Razem z Pikachu.
<laughs> Jeżeli, tak, dokładnie. Jeżeli byście się zastanawiali, jak wygląda. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem tam na dole, a my możemy już przejść do testowania. No i dajcie znać, czy w ogóle jedliście cokolwiek, co widnieje tutaj na stole. Na początku w ogóle chciałam zaznaczyć, że wszystkie słodycze, które dzisiaj zobaczycie, są sprowadzone z Japonii i z Chin.
O kurczę.
Ciężko było w ogóle je znaleźć, szukałam ich w kilku różnych sklepach i zamówiłam z kilku różnych stron. Zacznijmy sobie od napojów i ciekawostka, te napoje są dobre, a jeden z nich jest o smaku
Akurat niebieski? To mój ulubiony kolor.
sera, o smaku sera z solą morską. Więc myślę, że od niego może zaczniemy, co?
Tak, jest narysowana na nim Squirtle, który zmienia się w Wartortle i później w Blastoise'a.
I który jest... Tak, i jest też mega słodkim Pokemonem. Dobra, otwieraj i testuję.
Wow.
Wow, mocno gazowane na pewno.
Ej, to jest jeszcze oficjalny napój Nintendo. Okej.
Proszę bardzo.
Czekaj. Patrzcie, jaka dziwna puszka. Ją się tak odrywa jak tymbarka.
Wow, ale nie ma nic napisane pod spodem niestety. Bez sensu.
Ej, pachnie popcornem. Masłem.
O fu!
Kurczę, pierwszy raz coś takiego dziwnego piję. Smakuje jak woda z odrobiną masła. Soli nie czuję. Nie jest! Teraz czuję smak słony, na koniec.
Jakiś czas temu w moim odcinku halloweenowym <laughs> piliśmy piwo z Harry'ego Pottera o smaku masła?
Tak, coś takiego, no było.
To właśnie to jest bardzo podobny smak, bym powiedziała. Ale nie przypomina mi totalnie sera z solą morską.
Ja wam powiem tak, jak zjecie popcorn maślany i macie taki posmak w ustach maślany, no to po nim taki sam posmak zostaje, więc w skali od 1 do 10 oceniam na 2. <laughs> Nigdy bym nie kupił. Po prostu tak o sobie, żeby wypić, nie? Jakbym był spragniony.
No.
No ale ciekawe, lecimy dalej.
Dobra, no to oczywiście musi być Pikachu.
To nie jest Pikachu.
Pikachu! To nie jest Pikachu!
To jest jakiś Pichu chyba. Taki mały. Nie wiem, to chyba jest inna ewolucja, ale ja już nie pamiętam tej ewolucji Pokemonów. Ja tylko pierwszą i drugą chyba oglądałem tam genezę, ewolucję, czy jak tam się nazywa.
W każdym razie ten napój jest o smaku limonki z kefirem.
Tak się nie otwiera, moja droga. Trzeba ciągnąć.
Ojej, zapominam teraz o tym!
Limonka kefir?
Tak.
Co? Pachnie jak Sprite albo Mountain Dew, coś takiego.
A smakuje?
Jest dużo, dużo, dużo mniej słodsze. Ale też ma taki specyficzny smak właśnie tych napojów typu Sprite, typu 7-Up, Mountain Dew.
Tak, Mountain Dew. Tu jest od razu czuć, nie, nie Sprite. Nie, nie, Mountain Dew. Tak, to jest ten posmak taki jakby tej gumy arabskiej, czy co to tam jest.
Tak, ale te napoje są bardzo mało słodkie. Nie są takie...
W ogóle nie są, tylko że ja bym powiedział wam, ile to ma gram czego, ale tutaj są narysowane tylko chińskie domki <laughs> i wszędzie jest 0%, 1 i 2, więc nie wiem.
No właśnie, my się w ogóle będziemy musieli podczas testowania tych słodyczy domyślać, co to są w ogóle za słodycze, bo nie ma polskich napisów.
Tak.
Dobra, otwieramy kolejną puszkę. Dobra, już się chyba nauczyłam. To jest o smaku truskawkowym, tylko i wyłącznie.
O! I na nim jest Mew narysowany.
Tak, miał.
No.
Znowu mało słodkie, ale to jest ten smak truskawki, taki chemiczny troszeczkę. Jak kiedyś mama dawała syrop na łyżeczkę, taki przeciwkaszlowy, to też miał taki posmak truskawkowy.
Tak, jak bardzo słabe lody truskawkowe, takie podróbki jakieś.
No.
<laughs> A, nie oceniliśmy tego w skali od 1 do 10. 4.
Dobra, to tak, to oceniam na 2 na 10, to oceniam na 3 na 10, a to oceniam na 5 na 10.
Mhm. Ja daję nawet więcej, z 6 daję.
To teraz otwieramy kolejny i kolejny jest o smaku białej brzoskwini. I co to jest za Pokémon? Jak on się nazywa?
To jest dziecko Jigglypuffa.
Dziecko Jigglypuffa.
Jigglypuff jest to Pokémon, który śpiewał do mikrofonu i usypiał wszystkich. I on robił tak.
Pamiętam tą piosenkę. Tak, pamiętam tą piosenkę.
No.
Pokaż?
Powiem ci tak. Jakbyś mi nie powiedział, jaki to smak, nie zgadłbym.
Czekaj, aż muszę spróbować jeszcze raz. Coś mi to przypomina. Ale nie smakuje. No trochę brzoskwini. O, nie wiem, jakoś tak...
Ale wiesz co? Na chwilę obecną najlepszy dla mnie.
Nie, dla mnie najlepszy truskawkowy jak na chwilę obecną.
Nie.
Ja oceniam ten na 4 na 10.
I to był faktycznie Pichu. Bo jest napisane Pichu, tak.
Piczu.
A ostatni Pokémon to Magikarp.
Magikarp!
Magikarp.
Okej, i to jest o smaku liczi?
W co się zmieniał Magikarp?
Tak. Pamiętam, jak graliśmy w Pokemony, to był... Ga? Gallardos?
Gyarados, dokładnie.
Gallardos!
Tak mi się wydaje, że on się w niego zamieniał.
<laughs> W ogóle, wiecie co, powiem wam ciekawostkę. Krystian jest najlepszy w zapamiętywaniu imion różnych postaci z bajek, w ogóle sytuacji różnych z bajek, <laughs> historii. Ja pamiętam, że oglądałam te bajki, ale ja nie pamiętam historii, nie pamiętam imion, nie pamiętam nazw, a on pamięta wszystko.
Pachnie, pachnie, pachnie ładnie.
Uwaga, testuję. Fajny smak.
Ewidentnie 10 na 10.
Najlepszy.
Liczi wymiata. Ja generalnie uwielbiam liczi smak.
No, jest bardzo dobry.
Więc ten napój dyszka 8, 6, 4, 2. Tak klasyfikujmy.
Czyli zaczęliśmy od najgorszego i skończyliśmy na najlepszym w sumie.
Tak jest.
Tak więc my tak oceniamy. Dajcie znać, czy piliście któryś z tych napojów i czy Wam smakował, bo w sumie są bardzo specyficzne i nie każdemu będą smakowały. Przede wszystkim dlatego, że są mało słodkie, a my jesteśmy przyzwyczajeni raczej do słodkich napojów. No dobra, no to teraz czas na trochę słodyczy i zaczynamy. No dobra, no to teraz przechodzimy do takich oto mini ciasteczek. Ja mam o smaku budyniu ciasteczka, a ty? O smaku czekoladowego budyniu chyba.
Ja mam... Nie wiem, gdzie to jest napisane.
Tutaj masz narysowane.
A! Jest tutaj narysowane i generalnie, patrzcie, to jest Pokeball. Go otwieramy.
Dokładnie.
Zarąbiste. Patrzcie.
Mega fajne.
Pyk. Wow! <laughs> I w środku jest... Aha! Pojemniczek i coś takiego.
I mamy naklejki!
To są naklejki?
Ciekawe, kto co trafi, no.
Charizard! Proszę, Charizard! Nie, Machamp! Machamp.
Machamp, dobra.
Zarąbiście.
Teraz ja. Wow!
To jest ten taki Ivy, tak?
Ivy! Tak.
A ja mam go tutaj, na opakowaniu.
Wow, ja też? Nie, ja mam coś innego.
Ty masz co innego. Otwieramy. Pachną ładnie.
O kurde, jaki intensywny zapach!
To przesada jest. Te tak nie z tego. Poczekaj, po kolei. Smak tutaj tego, bo ty jeszcze nie próbowałaś. 10 na 10 jest mega intensywny, ale zapachu mocnego nie ma.
Moje są mega intensywne, pachną wanilią i jak się zje, to czuć sam cukier dosłownie i wanilię. Czekoladowe.
Czekoladowe są pyszne. Nesquik nawet się chowa.
Tak, no.
Nawet Nesquik nie jest tak intensywny.
I są takie mięciutkie.
I są mięciutkie, nie twarde. Nesquik chrupia, to jest takie miękkie.
Mhm.
Chrupiące, ale miękkie.
Próbuj.
To nie.
Czekoladowe zdecydowanie lepsze.
Tak, te są bardzo dobre, ale jakbym miał wybierać, no to czekoladowe. W moim serduszku na zawsze. No dobrze, moi drodzy, teraz lecimy z czymś jeszcze. Mamy takie małe paczuszki. Co tam w środku jest?
Tam są jakieś cukierki.
To może ja pierwszy.
Okej.
Dobra. Wiemy, że są bardzo mocno zamknięte i to są pastylki.
To są takie pudrowe pastylki. To był Pikachu.
Przegryź to. Jakie są mięciutkie. Pudrowe pastylki, ale mięciutkie. Jakieś takie lizaki były cukrowe, kwadratowe na takim patyczku. I można było je tak przegryźć. To są identyczne.
Tak. To są identyczne. I to był smak Pikachu, taki mocno bananowy. Ok, otwieramy kolejnego Pokemona. To są jakieś niebieskie pastylki o smaku jakiegoś niebieskiego napoju. Proszę, skosztuj.
O kurczę, kola chyba. Ale intensywny.
Trochę jak cola, a trochę jak ten niebieski Oshi.
No, no. Nie jest narysowany jakiś taki drink niebieski. Niebieski Oshi. Nie wiem, jaki to jest smak, ale no chemiczny w każdym bądź razie.
Dobra, kolejny Pokémon na pewno będzie o smaku winogrona, bo tutaj mamy już narysowanego winogrona, więc otwieramy. O, ale pachnie już nawet od razu po otworzeniu.
Powiem wam, że takich cukierków w Polsce nie ma. Są naprawdę mega intensywne.
Nie ma.
Nie. Spoko, ale winogron to jednak nie jest smak na pastylkę.
Ja też nie przepadam za winogronem, więc totalnie mi nie pasuje. A
Tutaj mamy narysowany jakiś owoc dziwny. Taki jakby.
pewnie jakiś chiński albo japoński, którego my nigdy na oczy nie widzieliśmy.
Ale ładnie pachnie. Super. Nie wiem, co to jest, ale jest przepyszne.
Nie dowiemy się.
Tutaj dyszka z takim pokemonkiem, no to dyszka.
I taki kwaśny rozgryzłeś?
Tak, ja cały czas rozgryzam. I tu chyba mamy kolę. Kola, ewidentnie kola.
Kola?
Jak żelki kolowe.
Tak, kola. Już ostatnio Rogal nagrywał odcinek z tymi napojami i ten w proszku napój tak samo, nie, ten syrop tak samo pachniał.
Dobry, ale jednak ten Pokémon wygrywa. Najlepszy smak.
Najlepszy smak, a nie wiemy jaki to smak. <laughs> Kolejną rzeczą to już nie są pastylki, tylko to są takie żelki i też wyobraź sobie, że są o smaku winogrona, to tak samo jak te pastylki.
Żelki. Ja mam też tutaj... A, to są inne!
Znaczy, to są takie same, tylko chyba w innym opakowaniu, wiesz? Ale możemy to sprawdzić.
No oczywiście, że musimy to sprawdzić. Ja otwieram. I mamy... Tak, co? Taki Pikachu śmieszny. No, nie za ładny.
No i ja mam te same.
Intensywny, intensywny zapach.
O wow, ale... O Jezus, aż za mocno tym winogronem.
Jak ktoś nie lubi winogrona, to nie polecam, naprawdę.
Nie.
Nie twój smak? Tu są różne części Pikachu, ty zjadłaś nogę. Tu jest noga, ręka i tak dalej. Okej.
Tak, po tych napojach myślałam, że słodycze będą takie same, ale słodycze są zdecydowanie za mocne.
Ja bym teraz zaczął od tego.
Wiecie, co to jest? To jest danie gotowe. Tak samo jak kupujecie teraz, nie wiem, w Żabce czy w Biedronce dania, które się wkłada do mikrofali, podgrzewa i macie ryż z kurczakiem, to to jest, słuchajcie, instant curry łagodne.
To jest to samo.
Wkład warzywa, marchew, ziemniak, cebula, dynia zielone, szparagi, wieprzowina. Włożymy to zaraz do mikrofali, ale zanim włożymy do mikrofali, to musimy otworzyć i sprawdzić, jak to w ogóle wygląda.
Dokładnie.
To jest chyba przysmak Pikachu, więc dzisiaj zjemy danie, którym karmił się Pikachu. Zobaczcie, jak to wygląda!
No to jest chyba na jedną osobę, nie?
Nie mam pojęcia, no.
Wow! Karta Snorlaxa!
Co jest? Wow, i ona jest taka ładna, błyszcząca.
Ej, zarąbiste. Szkoda, że u nas takich rzeczy nie ma.
No, mega szkoda. Dobra.
Jak ja bym był mały, to bym się cieszył. I chcesz mi powiedzieć, że tak wygląda zmielony Pikachu?
Po pierwsze, to wygląda trochę jak taka papka dla dzieci.
A, i oszukali nas. Nie było ryżu w zestawie.
No, musieliśmy sami zrobić ryż.
Tylko był sam sosik.
Sam sosik, dobra.
Próbuj.
Ja próbuję jako pierwsza. Trochę się boję. Ja się czuję teraz, jakbym jadła jakieś jedzenie z bajki w ogóle <laughs> w realnym życiu. Dobra, uwaga.
Co to jest? Słodkie curry, tak?
Słodkie.
Mhm. Ja już wiem. Curry, łagodne, nieostre.
Dobre, ale trochę mdłe, nasze smaki, bo my lubimy bardzo pikantne.
Dobre, dobre, jasne.
Ja zawsze jak robię curry, to dowalam tam papryki, pieprzu i wszystkiego, co ostre.
Ale rozumiem, że jeżeli miało to być dla dzieci, no to ja, jakbym był mniejszy, to bym jadł jak najbardziej.
No, jakby mama ci kupiła takie coś, jak byłeś mały, to od razu byś wszamał, jakbyś wiedział, że takie coś je Pikachu.
Mi się wydaje, że nawet dzieci generalnie nie lubią curry, jak są młodzi.
I tu są specjalnie takie małe kawałeczki warzyw pokrojone w kosteczkę, żeby właśnie dzieci mogły Łatwiej gryźć i jeść.
Bardzo dobre. Ja daję dychę. Jak na danie z mikrofalówki super.
Mogłabym takie coś jeść. Gituba.
No to przyszedł czas na deser. Ja jestem ciekawy bardzo tego.
Dobra, to otwieramy.
Co to jest? Jakiego?
Wow, to są chyba kwaśne żelki.
Co? W posypce, ale czad. To jest mocno posypana, zobacz.
W kształcie Pikachu?
Tak, to jest kształt Pikachu z ogonkiem.
No.
Kurczę! Pamiętasz ten odcinek, gdzie testowaliśmy najkwaśniejsze jedzenie? Ten toksik coś tam?
Tak, tak, no.
To ten żółty był podobny.
Weź spróbuj serduszko.
Kwaśnością. I serduszko.
Mega kwaśne żelki.
Kwaśny. Serduszko mniej kwaśne.
Są tylko serduszka i Pikachu, więc spróbowaliśmy tego i tego. Bardzo dobre żelki.
Bardzo dobre. Bardzo dobre.
No.
Ja daję dychę.
Takie trochę inne.
Ja jestem wybredny co do żelek, ale to są moje smaki. Miękkie, nie za twarde. Lecimy dalej.
Dobra, to teraz takie ciasteczko.
O! Waflito!
O wow, to wygląda trochę jak Knoppers, dokładnie.
Knoppers. To jest ciastko jak Knoppers, przekładane czekoladą na tacce?
Jest naklejka. Pikachu!
Nie, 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 z drugiej strony. <laughs>
A, z drugiej strony, jak to się nazywa?
O kurcze. Nie mam pojęcia. Jaszczurka. Chuda jaszczurka, cwaniaczek.
Załóżmy, że to jest jaszczurka.
Próbuj.
No dobra, to ja pierwsza. No ciekawe, czy będzie się różniło od Knoppersa.
Może być mniej orzechowe. Są w ogóle orzechy?
Nie ma.
Wafelek suchy.
Jakoś nie zachwyca.
Nie zachwyca, ale biorąc pod uwagę, że niektórzy są uczuleni na orzechy i to może być właśnie, że bez orzeszka tu jest.
No ale ogólnie, no co, wafelek z czekoladą, bardzo duża ilość czekolady i bardzo gruby wafelek. I tyle.
Dwójka.
No, 2 na 10. Dobra, to teraz kolejne ciasteczka, a widzę już, że te będą dużo lepsze, bo są czekoladowe. Japońskie czekoladowe ciasteczka Pokémon z kawałkami czekolady. O wow, to będzie mocne.
Będzie dobre.
Wow, one są jeszcze w środku zapakowane w taki Pikachu te opakowanka.
A? Nie zawsze. Ja mam Evil Pikachu na przykład.
Wow, pokaż. A ja akurat wyciągnęłam Pikachu. To jest przeznaczenie.
Mhm.
Pikachu mnie kocha.
Tak.
Wow, mega apetycznie wyglądają, co?
Nie wygląda to w ogóle. Nie ma to kształtu.
Jak to? Mi się podoba.
Nie, myślałem, że to będzie Pokémon jakiś, a to nie ma niczego. Po prostu zwykłe takie ciastko, piegusek.
To są takie ciastka, które...
To są te ciastka, takie a la brownie, które w środku są miękkie, a z zewnątrz chrupiące i są całe czekoladowe.
To są te ciastka, które ja mogłabym jeść codziennie, nie?
Mhm.
Mocno czekoladowe, z kawałkami czekolady, chrupiące, miękkie przy okazji i w ogóle wszystko, co najlepsze w ciastkach, to ma to ciastko.
Idealne. Idealne. Ja od razu zamawiam do kieszeni.
Aż zjadłam całe. Oddawaj.
Nie.
No i na koniec zostały nam gumy. Ja mam o smaku coli.
Ja też mam o smaku coli. Tylko że inne opakowanie, ty masz Pikachu.
No to otwórz sobie, masz Pikachu sobie weź jak otwarte.
Dziękuję.
Ale czekaj. Każdy papierek jest inny.
Otwieram to.
O kurczę. Już papierki pachną. O kurde, jaka guma. Widziałeś taką gumę?
O wow, brązowa guma!
Ale intensywny zapach. Pamiętacie kiedyś gumy z Pokemonami? Kolowe? To identycznie pachnie.
O wow, ale mi się dzieciństwo teraz przypomniało.
No.
Przesada.
Guma rozpuszczalna o smaku coli. I wszystko jasne.
Mhm.
Pycha. Dycha.
No.
Daje ostro dyszkę. Naprawdę, moi kochani.
No dobra, no to przetestowaliśmy już wszystkie słodycze w dzisiejszym odcinku. Co według Ciebie było najlepsze?
Według mnie o dziwo najlepszy był chrupek do mleka czekoladowy. Był tak intensywny, że koniec.
Ale mi waniliowy też bardzo smakował. Nie próbowaliśmy jeszcze z mlekiem, ale na pewno też byłoby bardzo dobre.
Pyszne by było.
I mi najbardziej smakowało jeszcze to czekoladowe ciastko, no i te gumy na koniec, petarda w ogóle. Ale wszystko było mega ciekawe. Szkoda, że we wszystkich opakowaniach, we wszystkich słodyczach nie było naklejek, nie?
No, szkoda. No ale i tak fajnie, że w ogóle dają naklejki. No u nas się już do niczego nie daje naklejek.
Tak. Dajcie znać, co wy byście chcieli spróbować najbardziej z tego całego zestawu. No i czy może jedliście jakieś inne słodycze Pokémon, które Wam smakowały, bo jestem ciekawa. A jeżeli chcielibyście kupić coś z tych rzeczy, no to musicie przeszukać internet, bo tak jak mówiłam, zamawiałam to z kilku różnych stron. No i co, jeżeli chcielibyście, żebym zaczęła nagrywać więcej tego typu odcinków, na przykład jakieś inne testy słodyczy z różnych innych krajów, albo właśnie jakieś tematyczne słodycze, no to koniecznie napiszcie w komentarzu, może macie jakiś swój pomysł. No i zostawcie łapeczkę w górę, żebym wiedziała, co robić.
Ja też chętnie się pojawię na takim odcinku.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Wpadajcie na nasze Instagramy, wpadajcie na nasze social media.
Zapraszam, zapraszam.
Oczywiście linki macie w opisie. A my się na dzisiaj z Wami żegnamy i widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Pikachu!
Pika, pika!